Poniższy opis dotyczy filmu z leśnego przedszkola w Giżycku, powstałego dzięki funduszom europejskim. W pierwszym ujęciu trzy dziewczynki rysują kredkami. W kolejnych sekwencja ujęć: grzebanie w piaskownicy, jazda rowerkiem, bujanie w hamaku, wyginanie drzewka. Kolejne ujęcie przedstawia dwie dorosłe kobiety. Jedna z nich jest w kapeluszu, druga w czapeczce z daszkiem trzyma książkę. Pojawia się napis Natalia Ławrynowicz, a w drugiej linii Leśne Przedszkole w Giżycku. Przed nami seria ujęć. Dzieci stojące parami gotowe do wymarszu, przed nimi stoi kobieta w kapeluszu. W tle widać kanał wodny. Kolejne ujęcie, kobieta klaszcze w dłonie, potem zabawa dzieci w błotnej kuchni.
Ja jeszcze nie mam rysunku. Ale ja mam.
Pamiętam, jak bawiłam się w chowanego, skakanie po trzepaku, gdzieś tam robienie bazy. Tak, absolutnie to było moje dzieciństwo. Więc z ogromną przyjemnością teraz tworzę takie warunki dzieciom, więc my też mamy tutaj błotną kuchnię.
Przed nami seria ujęć z wnętrza przedszkola. Dzieci siedzą przy stołach na zajęciach. Dziewczynka nalewa zupę do termosu i niesie ją do stolika. W kolejnych ujęciach pokaz slajdów. Wyświetlane są zdjęcia z biwaku. Następne ujęcia to dzieci stojące w lesie i chłopiec toczący po błocie taflę lodu. Następnie kilka ujęć z podróży do Skandynawii, prom i jazda autem wśród fiordów. W kolejnym ujęciu zabawa dzieci, tarzanie się z górki, łażenie po drzewach.
Tworzymy taką trochę leśną rodzinę. Gdy się spotykamy na naszych zebraniach, to bardzo często przeradzają się one później w takie większe spotkania. Również organizujemy biwaki. Jeżeli chodzi o inspirację, to czerpaliśmy ją z rozwiązań, które są w Skandynawii. I tak kawałek po kawałku, czerpiąc, ucząc się, oglądając, tworzyliśmy to miejsce.
Przed nami sekwencja ujęć z wnętrza przedszkola. Dzieci przy stole jedzą, rozmawiają, potem rysują kredkami. W kolejnym ujęciu dzieci ćwiczą w lesie. Skłony, obroty, biegi. Pojawia się ujęcie z drona na leśną, zaśnieżoną polanę. Dzieci stojąc na wzgórzu pozdrawiają, machając rękoma. Kolejne ujęcie z drona ukazuje bazę leśnego przedszkola w letniej odsłonie. Chłopiec wspina się na drzewo, grupka dzieci stojąc na płocie obserwuje przelatujące ptaki.
I w 2020 roku udało się pozyskać nam fundusze europejskie, dzięki którym mogliśmy stworzyć to nasze przedszkole. Staramy się stwarzać dzieciom takie warunki, żeby miały jak najlepsze miejsce do tego, żeby we własnym tempie móc się rozwijać.
Fundusze europejskie były dla nas absolutnie kluczowe. Począwszy od tego, że nie udałoby się bez nich stworzyć naszej bazy, infrastruktury, w ogóle tego miejsca, to pozwoliły one nam również przebyć różne szkolenia, dzięki którym teraz to prowadzimy.
Przed nami zbliżenie na kwitnące maki na łące. W tle widać ciągnięty wózek. Dzieci szykujące się do kąpieli w jeziorze, w tle przepływająca para łabędzi. Dziewczynka zanurza kamerę w wodzie. Ujęcie z drona na kąpielisko, dzieci skaczące w wodzie. Następnie chłopiec siedzący w hamaku i dziewczynka podająca mu kwiatek.
Pozwoliło nam to na to, żeby to miejsce stało się naprawdę ulubionym miejscem dzieci, rodziców. Stworzyliśmy wspaniałą społeczność, która siebie wspiera. My sobie pomagamy i jest to podstawa i baza do tego, żeby szerzyć ducha leśnych przedszkoli, takiego wychowania bliżej przyrody, emocji i potrzeb.
Na ekranie pojawia się niebieska plansza i wyrysowuje się żółtym kolorem znak hashtag i duże litery UE. W animacji do żółtych liter dołączają kolejne, tym razem białe litery, tworząc napis Fundusze na zmiany. Kolejne przejście animowanych, rozszerzających się koliście fal odsłaniają białą planszę z napisem Departament Koordynacji Promocji. W kolejnej linii Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Poniżej ulica Głowackiego 17, 10 447 Olsztyn. Kolejna linia z napisem www.funduszeeuropejskie.warmia.mazury.pl. Przed nami pojawia się biała plansza, po której poziomo przebiegają pasy w trzech odcieniach niebieskiego, tworząc biały napis Fundusze Europejskie. W lewej górnej części pojawia się logo hashtag Fundusze na zmiany, a u dołu ekranu loga Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur, flaga Rzeczpospolitej Polskiej dofinansowano przez Unię Europejską oraz logo Warmii i Mazur. Poniżej tekst spot współfinansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020.